Ostatni z rodziny smoków.
O!
O!
Ojej!
Och, przepraszam, nie wiedziałem, że ten kwiatek jest zajęty.
Nie ma sprawy. Przysiądź sobie na chwilę. Po prostu wziąłem cię za Arktosa. Myślałem, że już po mnie. A, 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 a.
Za Arktosa? Mówicie o Arktosie? Tu w dole kiepsko słychać, więc może się przesłyszałem.
Nie, nie przesłyszałeś się. Jestem Rubin, a to, to jest Bzyk.
A ja Grzebcio. Jej, chyba trochę się rozpędziłem i skręciłem w złą stronę. A mama stale mi powtarza, żebym nie wysuwał nosa zbyt blisko krainy lodu.
Spokojnie, bo wpadniesz w nerwicę jak Bzyk, odkąd mieszka w pobliżu Lodolandii. Wierzcie mi, stary Arktos ma ważniejsze sprawy na głowie niż tropienie małych stworzonek.
Znowu nic nie widać. Oskubię cię, pingwinie Jakubie, i napraw mi zaraz ten teleskop, ty mrożony muszczku!
Rozkaz, Arktosie.
Tak, wreszcie coś widzę. O, jaka urocza łąka, zielona i pełna kwiatów. Precz z nią! Naprzód, moi wierni poddani! Wkrótce osiągniemy najwyższy szczebel drabiny przeznaczenia i Arktos Wspaniały zapisze się w dziejach jako ukochany władca wielkiego i ściętego mrozem ludu. A przy tym monarcha skromny jak myszka. Każdy mój genialny krok przybliża dzień chwały, kiedy to cały świat spocznie w pięknym lodowym grobowcu i znikną krzykliwe, nieporządne barwy. <laughs>
Zbudźcie się, zbudźcie się. O, no cóż.
Panowie, to ciągle tylko piękny sen! By stał się dla was jawą, pora oprzytomnieć i przykryć śniegiem tę okropną, ukwieconą łąkę. Do roboty! <laughs> Pora sypnąć śniegiem.
Mm. O, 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 słyszeliście ten odgłos?
To grzmot lub trzęsienie ziemi?
Co, Arktos?
A, a, a,
Ojej, uwaga!
a, a. Trzeba uciekać, ale dokąd?
Dokądkolwiek, byle daleko stąd, za mną.
Szybciej!
<laughs> Znowu wygrałem w pięknym stylu.
O, o, o,
Nareszcie, jak okiem sięgnąć biel, czysta, sterylna biel, krajobraz nieskalany kolorem. <laughs> Co to było? Kleks? Plama? Skaza? To to drzewo!
o, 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 do ataku!
Do ataku!
Będę kopał tak długo, aż znajdziemy się poza zasięgiem śnieżnych kul Arktosa.
Ciekawe, jak to zobaczysz.
Nam, kretom, to niepotrzebne. Dzięki naszym super zmysłom wyczuwamy odległość, kierunek i... Ej, ej, wyczułem coś jakby przeszkodę.
Przygotuj się do startu, bałwanie!
Jak zrobione.
Naprzód! Szybciej, tłuściochu, ruszaj się!
Dziękuję, wystarczy. Teraz już wystartuję.
No to leć, Jakubie. O!
Jest drzewo!
O, o, już schodzę, już schodzę.
Zejdź niżej, niżej!
O, o, o,
Mam je! Podleć trochę ty... W górę! W górę!
już wznoszę się, już wznoszę się.
Cóż to jest u licha?
Zdaje się, że coś drewnianego, tak, jakiś przedmiot z drewna.
Przecież to korzeń drzewa, kreciku.
Ojej, patrzcie, rusza się.
W górę! Nie siedź jak bałwan! Powoli idzie! Pedałuj! Szybciej! Jeszcze trochę! I
O, ojej, o, o.
Udało się! <laughs> Wypleniliśmy to zielone brzydactwo! Wracamy do krainy lodu!
Raju, ktoś wykradł drzewo w biały dzień. O, o, o.
Grzebciu!
Nic ci nie jest?
O, chyba nic. Spadło mi tylko jajo na głowę. Jak to możliwe?
Jedyne, co mnie wpada do głowy, to to, że jesteśmy w czyimś gnieździe.
A, proszę, co tu się dzieje?
<laughs> Czyż to nie piękny widok? Pytałem cię, puchaczu uchu, czy podoba ci się ten widok. No, czemu nie odpowiadasz na pytania Arktosa? Mm? A może czujesz się urażony, że nie nazwałem cię twym pełnym tytułem? Uchu, puchu, nocny duchu. Jeśli tak, wybacz i powiedz, co widzisz w kryształowej kuli? Czy zwycięstwo jest blisko?
O tak, wasza oziębłość, w kuli widać wszystko jak na dłoni. Jesteś o krok od poznania tajemnicy swojego losu.
Tajemnicy? Wróżby są chyba pomyślne, prawda?
O, bez wątpienia, Arktosie, właśnie w tej chwili zamyka się jeden rozdział twojego życia i zaczyna następny. Widzę zapowiedź nowych zdarzeń, które odmienią świat co najmniej na tysiąc lat.
A więc wznoszę toast na cześć zmian.
O, to naprawdę dziwne.
O bynajmniej, Jakubie. To mrożona czekolada rocznik trzydziesty szósty z mojej specjalnej piwniczki.
Nie mówiłem o napoju, wasza oziębłość, tylko o...
Mhm, mhm, mhm. Da! Ty piekielny pingwinie! Zepsułeś mi moje wielkie święto! Wynoś się!
Doprawdy, zdumiewające jajo. Jeszcze nigdy nie widziałem takiego. Aż mi ciarki przeszły po grzbiecie.
Uff, uff,
O, wychodzi słońce. Zaraz będzie nam cieplej.
o, mnie już jest tak gorąco, że aż się spociłem.
Aha, wcale się nie dziwię. To jajo aż parzy. Widocznie nagrzało je słońce.
Eee, uwaga, coś się w nim dzieje!
Grzebciu, zmykaj pod ziemię szybko!
Ojej, co robić? Grzebcio wpadł w pułapkę. Uciekaj, Grzebciu!
Co to?
Wykluło się małe.
Małe? Czyje?
Tego nie wiem, ale na pewno jest głodne. Za mną, Bzyk!
Cześć, mały.
Cześć.
Witaj na świecie.
Ratunku! Na pomoc! Alarm! Alarm! Ogłosić alarm! Wszyscy na pokład! Do pomp! Do pomp! Spuścić szalupy! Ruszać się żwawo! To nie ćwiczenia, skakać!
Przestań trzaskać dziobem i gadaj do rzeczy!
A więc latałem jak zwykle wysoko pod niebem, pochłonięty własnymi myślami, jednym okiem wypatrując padliny, aż tu nagle w tej głębokiej wyrwie po drzewie. No, Arktosie, jak sądzisz, co dostrzegłem?
Co takiego? Mów!
Jajo smoka!
Smoka?
Innymi słowy, smocze jajo, wasza strachliwość, spoczywało pod korzeniami drzewa, które, jak wasza lodowa mość zapewne pamięta, sam kazał usunąć.
Niemożliwe! Plugawy smok ziejący ogniem w moim królestwie? Dlaczego mnie to spotkało? To przez ciebie, uchu, puchu, nocny duchu. Wydaje ci się, że trzymam cię tu dla ozdoby? Czemu mnie o niczym nie uprzedziłeś?
Mówiłem o wszystkim Arktosie, lecz nikt nie jest bardziej głuchy od tych, którzy nie chcą słyszeć.
Ja nie chcę? No to się przekonaj, oszczerco. Potrząśnij czarodziejską kulą i pokaż mi jajo. Smok się wylągł i poszedł się przejść. Pewnie włóczy się wszędzie i topi moje śnieżne królestwo. Może idzie już tutaj?
Jeszcze nie, wasza zimność. Pochłaniają go inne sprawy.
Widać go? Daj mi spojrzeć. Co? To ma być on? Ten potężny smok? <laughs> Przecież to <laughs> dzidziuś!
Nie wiem, co jadają smoki, ale może ci posmakuje. Kwiaty są pyszne.
A, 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 a,
E, e,
Alarm! Alarm! Kryć się! Nadciąga Arktos!
Arktos?
O nie!
Wskakuj!
Kto to jest Arktos?
Nikt, kogo warto by poznać.
Lecimy za wysoko, zejdź niżej.
Ależ wasza stanowczość zapomina, że to smok ziejący ogniem.
Nie smok, tylko smoczek. Rób to ci każę, pingwinie, bo cię zostawię na lodzie.
Tak jest, wasza bezwzględność.
Czego ten Arktos tu szuka?
Właśnie ciekawe, po co zapuścił się tak daleko w dolinę.
Nic dobrego z tego nie wyniknie.
I czemu taki tyran nie uweźmie się na kogoś równego sobie?
Albo większego od siebie.
<laughs> Tak, bardzo bym chciał, żeby trafił na takiego. Może wtedy by zaczął pilnować własnego nosa. <laughs> Hej, gdzie cię niesie?
Wracaj, bo Arktos cię schwyta.
O, co on robi?
Zostawia wielkie ślady.
Aha.
Trafiliśmy na trop smoka. Prowadzi do jaskini. Wyląduj przy tej skale, Jakubie, tylko pośpiesz się, bo zaczynam się topić.
Który z nich to Arktos?
To, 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 to ten bałwan.
Panie, spójrz tylko na te ślady. Ten smok musi być wielki jak smok.
Brednie, rób co mówię. W kryształowej kuli ten smok wydawał się całkiem niegroźny.
Nie wracajcie tu więcej!
To był genialny pomysł.
Tak, młodzieńcze, masz głowę na karku.
Rety, wiem już, kim jesteś.
Naprawdę?
No pewnie, jesteś bohaterem. <laughs>
Nesaja ma chyba ze sto lat i zna wszystkich w dolinie.
Aha, tylko ona może wiedzieć, do jakiej rodziny należysz.
Aha.
A gdzie ona mieszka?
Zobaczysz. Nesajo!
Mesajo.
O!
O, dobra gwiazdo, czy ja śnię? Witaj w naszej dolinie, Tabalugo. Długo czekałam na twoje przybycie.
Czy ja jestem żółwiem?
Ho, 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 ależ skąd? Jesteś kimś o wiele bardziej niezwykłym.
Pośpiesz się, musimy szybko uderzyć.
Pułapka gotowa, wasza mroźność.
Doskonale. Wkrótce zgaszę ten smoczy ogień. <laughs>
On jest smokiem?
Nigdy bym nie pomyślał.
Ja żadnego nie znałem z widzenia, tylko z opowieści.
Z opowieści?
No, mój tatuś mi opowiadał.
A mnie mój. Ich bohaterem był słynny smok Tyrion.
Mhm. Wszyscy słyszeliśmy o Tyrionie.
Mówią o twoim ojcu. Tu w rajskiej dolinie stał się legendą.
Mój tata?
Nesajo, przecież Tyrion żył dawno temu. Jak może być jego ojcem?
O, natura tak to już wymyśliła, że smoki przychodzą na świat niezmiernie rzadko. Bywa, że smocze jajo czeka tysiące lat na odpowiednią chwilę. Na szczęście nadeszła ona właśnie teraz.
Melduję, że widzę smoka.
Więc na co czekasz?
Ależ wasza niefrasobliwość, on jest ogromny.
Ląduj albo osobiście zamienię się w mrożoną przynętę dla rekinów.
O!
<laughs>
Ciebie szukają, mój mały. Musisz się ukryć.
Tak, leć w stronę lasu.
My się nimi zajmiemy. Ej, wy odczepcie się od naszego przyjaciela!
Pomocy! Ratuj, Arktosie! Pomocy!
Hmm?
Pomocy! Pomocy! O! O! Brawo! Dziękuję, wasza mroźność.
Jest smok. Szykuj się. <laughs>
Gotów? Cel!
Ten wielki Arktos to wielki bałwan.
Co takiego?
O, da, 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 da.
Kto śmie mnie obrażać, Jakubie? Złap tego bezczelnego zwierzaka!
Skała!
Nie, Grzebciu! Nie!
Pomocy! Tabalugo!
Do licha z tym smokiem!
Widzę go, wasza zawziętość.
Więc na co czekasz? Rzucaj sieć!
A? O, o.
<laughs> Udało się! Złowiłem smoka!
<laughs> Co on wygaduje? Za mną! <laughs>
Mamy go!
To moja zasługa, ty napuszony pingwinie! Wciągaj naszą cenną zdobycz!
Bzyku, Rubinie.
Ty, mój mały, możesz uwolnić przyjaciół z lodowej niewoli. Ogrzej ich swym ognistym oddechem.
O.
Z czasem, Tabalugo, twój oddech stanie się gorętszy. Jednak zanim to nastąpi, musisz strzec się Arktosa.
Wcale się go nie boję.
Naprawdę, wykapany Tyrion. Tak.
Widzę ją. Więc to jest Smocza Góra.
Tak, tu właśnie mieszkał wielki smok Tyrion.
O.
Musisz, Tabalugo, wdrapać się na szczyt i spojrzeć smokowi w oczy.
Spojrzeć w oczy? Czy to znaczy, że teraz też mieszka tam jakiś smok w tej jaskini? Czy to mój krewny?
<laughs> Ojej, tyle pytań naraz. No cóż, przykro mi, mój mały, ale nic więcej nie mogę ci powiedzieć.
Więc sam dowiem się reszty. Do widzenia, Nesajo, i dzięki za pomoc!
Lepiej lećmy za nim.
Małe smoki muszą same odnaleźć swą drogę, bo tak zapisane jest w gwiazdach.
O, udało się. Hop, hop. Hop, hop! Nikogo tam nie ma. A ja mam spojrzeć w oczy smoka. Tak powiedziała Nesaja. Nie. O.
Tabaluga,
Kto tu jest?
Tabaluga,
Tabaluga. Mnie wołasz?
ciebie, synu.
Tatusiu! Ha, ty żyjesz!
Tak, synu, żyję.
Ha, o, no.
Choć nie całkiem tak, jakbyś pragnął, bo widzisz, wprawdzie tutaj na ziemi życie smoka kiedyś niestety się kończy, to jednak jego płomień nigdy nie gaśnie.
O.
Zmienia się tylko w promieniste światło gorejącej gwiazdy.
Więc mam za ojca gwiazdę.
A jak się spisują twoje skrzydełka, synu? Sprawdźmy, czy stałeś się prawdziwym smokiem.
Ha, ha, zobaczysz, jak pofrunę.
<laughs> Machaj mocniej.
Ha, no widzisz, jestem smokiem! I naprawdę, tato, oprócz mnie nie ma żadnego innego smoka? Będę czuł się bardzo samotny w rodzinie gwiazd.
Nie myśl teraz o gwiazdach. Pomyśl o wszystkich przyjaciołach, których dziś poznałeś. W dolinie mieszka wiele wspaniałych stworzeń.
Spotkamy się jeszcze kiedyś, tatusiu?
Jeśli będziesz mnie potrzebował, zobaczysz mnie tutaj albo w swoich snach. Obiecuję ci, synu, że zawsze będę czuwał nad tobą. Jestem z ciebie naprawdę dumny. Dlatego nawet ciemną nocą świecę tak jasno na niebie.
Jestem Tabaluga!